Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj robię shorta, gdzie gram w Robloxa i tego. Ja pokażę, jak się wam ta gra nazywa, żebyście mogli testować. Tak. Jeśli gracie w Robloxa, to możecie sobie w tą zagrać, a i ja to wyłączam i już załadowano. Nieraz są animacje są różne. Trochę jest po polsku, trochę po angielsku i widziałeś? Widzu. To jest mój awatar na Robloxie. To tak. To na razie bajki. Ale tego sobie zrobię. Może jeszcze jeden film. I hej, bo ja już przyszłam. Teraz już będę nagrywała. Papatki, widzowie i widzki. Zrobię filmik jak coś później. Ale to raczej teraz. <laughs> Zaraz w ogóle. Papa i widzowie. Przepraszam, że tak bardzo tego przeklinam te kawałki.